Mr. Lee, why you no wear uniform?
Chrypa przeszła, można nadawać. W 2015 Kaczyńskiemu łatwo udało się oszukać Polaków. Suweren kupił dosłownie wszystko. Aferę podsłuchową, paliwową, OFE, VAT, Polskę w ruinie, uchodźców, którymi PO chciała rzekomo zalać kraj. I to właśnie strach przed zalewającymi Europę imigrantami dał PiS wtedy najwięcej głosów. Wygraną mieli podaną przez Putina na tacy. W czerwcu Moskwa podrzuciła im nagrania kelnerów, a tuż przed samymi wyborami Erdogan w porozumieniu z Putinem otworzył obozy w Turcji i rzucił na Europę 1,5 miliona uchodźców, wywołując pamiętną histerię. Zainstalowanie rządu PiS w Polsce, czyli plan rozsadzenia za pomocą Kaczyńskiego i jego idiotów Unii i NATO od środka, okazał się dla Moskwy strzałem w dziesiątkę. To był jej trzeci największy deal po ulokowaniu w Białym Domu Trumpa i Brexicie. Z dzisiejszej perspektywy chyba nawet drugi, zaraz po Trumpie. A jeśli sprawdzą się prognozy, że bandyci Kaczyńskiego rozbiją w końcu też i NATO, jak zrobili to już z Unią Europejską, Trójkątem Weimarskim i Grupą Wyszehradzką V4, byłby to największy majsterszyk Kremla od ponad 60 lat numeru Chruszczowa z Kubą. Zobaczymy, jaki użytek z tych faktów zrobi opozycja podczas prac komisji do skasowania Tuska. Ma piękne pole do popisu. Wystarczy odpowiednio ukazać dokonania Kaczyńskich i Macierewicza. Oszalały ze strachu o utratę władzy Kaczyński wie, co go czeka i że mimo kolejnego wymarzonego prezentu od Putina, czyli wojny na Ukrainie, tym razem zostanie za swoje zbrodnie rozliczony. Nie wyszła perfidna próba załatwienia opozycji na JP2, nie wyszły triki z 800+, z darmowymi rzekomo lekami, nie udają się przekupstwa coraz to nowych grup zawodowych i już dziś wiadomo, że nie wyjdzie również szykowana jako ostatnia deska ratunku samobójcza dla PiS komisja do spraw uwalenia Donalda Tuska. Co w tej sytuacji robi zbrodniarz, który zastał Polskę normalną, a po 8 latach zostawia ją ciężko chorą, zbankrutowaną, rozkradzioną, rozbrojoną, zadłużoną na pokolenia, podpaloną od środka, skłóconą wewnętrznie i zewnętrznie jak nigdy dotąd i do tego jeszcze dwunarodową? Tak, zgadza się. Znowu łajdacko w swoim stylu próbuje grać na najniższych instynktach, na strachu przed imigrantami.
Kaczyński liczy, że Polacy znowu dadzą się oszukać jak w 2015 i kupią ten jego prymitywny wał, jak ten z granicznym płotem, że zmobilizowany suweren znowu śpiewać będzie brawo rząd, my są murem za PiS i polskim mundurem, że suweren i nie tylko suweren znowu wygrażał będzie opozycji. Nie, nie tym razem. Naród zaczyna kojarzyć fakty. Zaraz, zaraz. No przecież na granicy z Białorusią była ledwie garstka imigrantów, a tymczasem miliony wjeżdżają sobie dołem. Co tu jest grane? Po co ten płot za grubą kasę, skoro zlikwidowali granicę z Ukrainą? No przecież wszyscy wjeżdżają tamtędy, a paski z trizubem kupić można już za kilkaset dolców. Wjeżdża tamtędy kto chce. Oby tylko opozycja nie dała się kaczystom znowu wykiwać i tym razem dobrze pilnowała swoich nadgorliwców, bo wystarczy paru użytecznych idiotów ganiających z reklamówkami czy wygadujących głupoty przed kamerami i będzie nowy dramat. Byśmy nie musieli wspominać tych słów. Czy rozpaczliwy pomysł z podpięciem referendum pod wybory i takim ułożeniem referendalnych pytań, aby wynikało z nich, że trzeba koniecznie zagłosować na PiS, bo tylko PiS obroni Polskę przed imigrantami, okaże się skuteczny? Wątpię. Mimo iż żaden kraj unijny nie ma tak wielkiego odsetka ciemnoty i osób zwyczajnie po ludzku głupich, moim zdaniem drugi raz ta zagrywka nie przejdzie. Kupi ją teraz tylko część suwerena. Bo nawet na wsiach i w miasteczkach ludzie pamiętają, co PiS kłamał w 2015, a co zrobił z Polską. Pamiętają, co wygadywali wtedy Kaczyński i Szydło. Do dziś mam przed oczami tego mlaskającego karła, jak straszył społeczeństwo uchodźcami. Jak ten pseudochrześcijanin szczuł na nich knajacko i wysrywał te swoje brednie o pasożytach, którymi wykończą nas uchodźcy. On, Kaczyński, symbol bezczelnego pasożytowania na Polsce i to przez całe swoje plugawe życie, miał czelność bredzić o pasożytach i że tylko PiS obroni kraj przed uchodźcami. Dziś już wszyscy wiemy, jak obronił. Po 8 latach nieustannego zalewania nas obcymi, po sprowadzeniu do kraju milionów imigrantów, kanalia ta ma czelność jeszcze raz grać tym samym tematem. To się nazywa tupet.
Tylko od opozycji zależy teraz, czy uda mu się znowu oszukać naród, czy jednak oni otworzą mu wreszcie oczy. Jest na co otwierać. Wystarczy pokazać, co kaczyści zrobili z Polską i Polakami i jakiego syfu i wrogów narobili nam już w Europie. O stratach miliardów euro nie wspominając, a najgorsze dopiero przecież przed nami, także w kraju. Punkt krytyczny ukrainizacji Polski został przekroczony. Proces jest już nie do odwrócenia. Sprawy wymknęły się spod kontroli. Napięcia narastać będą z miesiąca na miesiąc. Zacznie się standardowo od sąsiedzkich i zawodowych kłótni, zwad. Później nastąpi gwałtowny wzrost liczby przestępstw i dojdą zadymy na tle etnicznym. Najpierw incydentalne, pojedyncze, potem także zbiorowe. Zaczną się bójki na ulicach, dworcach, stadionach, stacjach, w knajpach, siłowniach, sklepach, galeriach oraz innych miejscach publicznych. Do tego dojdą awantury w szkołach, urzędach i miejscach pracy, a potem już tylko czekać na pojawienie się uzbrojonych bojców i kryminalnych gangów. Dzisiaj zajętych jeszcze wojną u siebie. Stare rany z lat 1939-47 nie tylko nigdy się nie zabliźnią, ale i zaczną wkrótce ropieć. 11 lipca coraz bliżej. Kto ma wątpliwości, niech poczyta sobie gadki tych różnych melników, deszczyc, zwaryczów albo milusińskich cwaniaków ze Związku Ukraińców w Polsce. A ci czerwono-czarni dyplomaci mówili to lub pisali publicznie, o czym gadają i co planują, będąc między sobą, strach myśleć. Naiwnym i lekkoduchom polecam też ostatnie słowa niejakiego Drobowycza, szefa ich IPN, o pomnikach banderowców w Polsce. Tam jest wszystko w temacie. Wyobraźmy sobie szefa niemieckiego lub rosyjskiego odpowiednika IPN, którzy każą nam odbudowywać pomniki Hitlera czy NKWD. Szok. To nie fikcja, to wszystko dzieje się naprawdę. Po tym, co Polacy i Polska zrobili dla Ukrainy i robią ku swojej zgubie dalej. Duda, Morawiecki i stojący za tym osobiście Kaczyński jeszcze z Polską nie skończyli. Na nic ostrzeżenia historyków i socjologów, że to jedyna nacja, której pod żadnym pozorem nie wolno ściągać do Polski. Never. Jedyny notabene kraj świata, gdzie do dziś czci się ludobójców Polaków, ba, ich kult jest tam coraz większy i ciągle narasta.
A nie zapominajmy, że PiS już w latach 2015-2022 ściągnął do nas setki tysięcy banderowców i nie tylko ich, non-stop ściąga tysiącami towarzycho z Azji. Czy dla dobra Polski? Nie, Glut kazał ich ściągać, bo Glapa wyznał mu, że gdy padnie konsumpcja, padnie wszystko. Cały ten ich pisi matrix. Jarku, ściągajmy imigrantów jak najwięcej, inaczej będzie kaplica. Jedziemy tylko na tym, gdy padnie popyt, gospodarka posypie się jak domek z kart. Jarku, nasi ludzie po 2015 zakupili już kilkadziesiąt tysięcy nieruchomości. Co ja mam im powiedzieć? Oni chcą na tych mieszkaniach zarabiać. Komu je wynajmą? Czy ty wiesz, ilu naszych na tym bokiem dorabia? Ilu naszych pasie się na obsłudze całego tego biznesu? Hotele, ośrodki, pensjonaty, domy, mieszkania, hale, meble, wyposażenie lokali, od piętrowych łóżek po sztućce. Wiesz, ile twój luby wywalił na miasteczko dla Azjatów pod Płockiem? Na same tylko kontenery? Ile milionów jest tam przepalone? Nasi ludzie kontrolują także dziesiątki różnych usług związanych z tymi imigrantami. Adwokaci, tłumaczenia, ubezpieczenia, kursy, szkolenia, noclegi, catering, pralnie, ochrona, serwis, transport, leasing pracowniczy. Co ja mam im powiedzieć? I nie chodzi tylko o naszych. Czy ty wiesz, ilu frajerów wpuściliśmy w te 8 lat w maliny? Ilu Polaków pokupowało mieszkania 2-3 razy drożej niż są one warte? Ilu kupiło same tylko apartamenty za przeproszeniem inwestycyjne? Ile przepłacili? Ludzie pozadłużali się po uszy, nabrali kredytów, myśleli, że będą mieli nieruchomość i jeszcze na tym zarobią. A teraz nad samym morzem mamy już więcej wynajmujących niż turystów. I pamiętaj, co ci mówiłem, nie tykajcie tematu wynajmu. Już prawie połowa narodu dorabiać musi na czarnym wynajmie, inaczej leżą. Jeśli nie chcesz mieć suwerena na ulicy, dalej ściągajcie full imigrantów. Nieważne co potem, to już nie nasz problem. No wiesz, tak jak mówiłeś, po nas choćby i potop. Dziś widzimy już wszystko jak na dłoni. Cały ekonomiczny plan bandytów Kaczyńskiego na Polskę oparty był jedynie na wewnętrznej konsumpcji, sztucznie kręconej lipnym, drukowanym na bombę pieniądzem, który zamienia się powoli w makulaturę. Zbrodniarzom z PiS pozostały już tylko 3 możliwości. Wyborcze oszustwo, mega as z rękawa lub kolejne kłamstwo, które kupi suweren. O wyborcze oszustwo będzie bardzo ciężko. Numery jak z Dudą drugi raz nie przejdą.
Asów w rękawie PiS już nie ma, a wszystko co spreparują szybko zostanie zdemaskowane. Pozostaje im możliwość trzecia, kolejne socjotechniczne oszustwo na narodzie. I właśnie tego próbuje teraz rozpaczliwie Kaczyński. Jeśli nie uda mu się pic referendum z uchodźcami, będzie próbował podpalać Polskę dalej, do samych wyborów. Glut zagra też jeszcze na wojnę kulturową i religijną, być może nawet z prowokacjami w kościołach. Ponownie naszczuje Polaka na Polaka, a niech się nawet pozabijają, bylebyśmy rządzili dalej. Po to właśnie szefem całej tej pisiej kloaki zrobił Brudzińskiego. Marzy mu się bitwa w Gnojowicy, a ten jest jej gwarancją. Jedna z największych szuj, chamów i prymitywów na całej prawicy. Nieprzypadkowo padła na Szczecin. Nie zapominajmy, skąd są Matecki i Duklanowski. Tak, tak, to rozkoszne duo. Między innymi od śmierci dzieciaka. Przy tych kanaliach to chowają się nawet takie gmyzy, Pereiry i inne ruchonie. Zobaczcie Państwo sobie z bliska ich twarze. Tam jest wszystko napisane. Niczym u Bielana, Saryusza Wolskiego czy Czarneckiego. Nominacja Joja na szefa sztabu wyborczego PiS oznacza, że Polacy usłyszą kłamstwa i zobaczą bandyctwa, przy których numery Dudy i Morawieckiego to pikuś. A przypomnijmy sobie, co te oszołomy wygadywały i robiły podczas poprzednich kampanii. Zapyta ktoś, no dobrze, ale co jeśli Brudziński nie pomoże PiS? Dowiemy się dopiero wczesną jesienią. Ale jeśli sondaże będą jednoznaczne, jeśli pewne będzie, że stracą władzę, być może Kaczyński i jego bandyci dopiero wtedy wciągną nas czynnie w wojnę. Choć możliwy jest też oczywiście scenariusz, z którym wysypał się głupek z Paryża, czy wygadał ostatnio Rasmussen, że kaczyści wciągną Polskę aktywnie w wojnę już wcześniej, niezależnie od sondaży czy wyniku wyborów. Najpierw wyślą tam pic doradców, pic siły humanitarne, potem jakieś jednostki ochotnicze, w końcu także regularne wojsko. Wszystko oczywiście poza oficjalnym mandatem NATO, dokładnie tak jak mówił Rasmussen. A w międzyczasie na przykład dogadają się z Kijowem, by na terytorium naszego kraju spadły jakieś niby to ruskie bomby. Taka powtórka z Przewodowa, tylko razy X i z większą ilością ofiar. W jedną noc wprowadzą wtedy stan wojenny i temat wyborów znika na lata.
Powie ktoś, niemożliwe, aż do tego to nawet oni się nie posuną. Czyżby? Pamiętajmy, kim są kaczyści. To ludzie, którzy dla zachowania władzy i uratowania nakradzionych majątków nie cofną się przed niczym, dosłownie niczym, łącznie z wysyłaniem Polaków, by ginęli na cudzej wojnie. Te pazerne prymitywy, chamy i dranie, którzy podstępem napadli na Polskę, aby swoje chciwe ryje umoczyć jak najgłębiej w korycie, dobrowolnie ich nie wyjmą. Oni nie chcą już wracać do dawnego życia. Ta hołota nie wzięła się znikąd. Pełno jej było u nas zawsze. Tyle, że dotychczas tam, gdzie ich miejsce. To Kaczyński dał im władzę i zielone światło na okradanie Polski. Zrobił to z premedytacją. Dobrze wiedział, że to typ ludzi, którzy dla kasy posuną się do każdej podłości. Ludzie, którzy własnej matce wyrwą spod głowy ostatnią poduszkę, a gdyby tylko mieli z tego jakąś korzyść, tą poduszką by ją jeszcze udusili. To właśnie cała ta zjednoczona prawica, te nowe elity Kaczyńskiego, rozmodleni na pokaz pseudokatolicy, z Bóg, honor, ojczyzna na ustach i portretami Wojtyły w lepkich łapach, wycierający sobie Chrystusem swoje zakłamane gęby. Ale oni sami się nie wybrali. Pamiętajmy o tym choć raz.